Jak się masz, mama? Jak się ma Ana? A jak się ma Wiktorio? A K A mały piesek. O, piłka! Gdzie ta piłka?
Silno.
Idziemy, idziemy. Dobra, zjedliśmy śniadanie, zrobiliśmy basen, idziemy zobaczyć. Lift is going down. Idziemy zobaczyć węże. To znaczy spróbujemy, bo trochę na, na styk czasowo.
W kafe?
To jest kawa z herbatą. To jest tajska kawa z herbatą.
Taka.
Wiktor lubi.
Taka nie chcę.
Dobra kawa, Wiktor? Mój syn zaczął pić kawę.
Taka dobra, no.
To jest dobra kawa. Nazywa się S N. To jest tajska, bardzo, bardzo mocna z mlekiem, ale bez cukru. Jest strasznie, strasznie gorzka. Chodźcie. Skakuj. Ale łapa. Jak się masz, mamo? Tajlandia? Ana, jak się masz? Wszystko dobrze? Tak? Donde está, señor?
Wiktor opucha. Jedziesz, Wiktor. Dobra, zobaczyliśmy węże, zaczęło padać, więc jedziemy jeść gdzieś pod dachem. Więc to by było na tyle z dzisiejszego planu atrakcji. Reszta będzie bardziej spontaniczna. Mama? Tego voltereta? Amaki? Czekamy na taksówkę. A pani? Hola, mama. ¿Qué tal, guapa? Dobra, idziemy jeść. A, ten cwany. Jak się masz, mama? Dobra, jesteśmy w parku Lumpini. To wygląda jak Central Park, tylko więcej egzotycznych zwierząt. Jak się masz, mama? Tutaj można by mieszkać gdzieś blisko. Fajna lokacja. A co to jest, kot? A jest kot. Kici, kici, kici. Kici, kici. Kici, kici, kici. Cześć kot, jak się masz? Cześć. A co to za biegi? Ale wysoko. Ana?
Chcesz iść już, czy nie? Już? Dobra, łapę. I hop. Na rękę, na rękę, ja ci pomogę. O, brawo. Uwaga. Si. Esta. Dobra?
Para primero tú. Esto es ensalada.
Mm.
Ensalada.
Jest. No trzeba przyznać, że w końcu pojedliśmy. Wszystkie klasyki są. Tom yum, tutaj. Dużo ryżu i mięsa. Si. Bye. Bye, bye.
Dobre, Wiktor? Mama? About you. Na zdrowie.